Cześć, z tej strony Rekin i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to już czwarty odcinek z serii Minecraft Dungeons. No i na samym wstępie chciałbym was poprosić, żebyście, jeśli moje odcinki wam się podobają, zasubskrybowali kanał i zostawili łapkę pod tym filmem, ale oczywiście to od was to zależy. No i dzisiaj pójdziemy chyba do kopalni czerwonego kamienia chyba. Bardziej niż, no tutaj jest chyba ciekawsza ta kopalnia. I możemy zdobyć fajerwerka. Moja moc 13. No to pójdziemy już na czwórce. Ze zalecanej mocy 16. Bo bez sensu było na dziesiątce. Rozpocznij misję.
There are several mountains to the mountains of the Overlord, twisted roots for the villagers are building to brave far beneath its ancient mines. Such a secret inferior. But we are heroes such as yourself could brave the cavernous underground and uncover the truth.
Znajdź osadników. Okej. No, czyli znowu będziemy musieli uwalniać osadników, tak jak w pierwszym odcinku. Ciekawe, czy tutaj będą spawnery, z tego co wiem. I one będą, nie zgadniecie co robić, spawnować moby. Dobra. Bierzemy artefakty i rozwalamy. Co mnie? Chyba pająk mnie zatruł. A myślałem, że one nie trują, a tu proszę bardzo. Jednak trują. Te zombiaki są śmieszne. Zobaczcie, ile ich było i co mi zrobiły? Chyba nawet jednego HP mi nie zabrały. Szybko strzelna kusza. Ale ta moja jest jednak lepsza, chociaż ta ma duży level strasznie. To ja zobaczę zaraz. Jest coś tutaj jeszcze, jakaś skrzyneczka w ogóle? O, 0 tajemnic i 3 skrzynie. Świetnie. Takie misje to ja lubię. Nie trzeba, nie ma żadnych... Co prawda ostatnio na bagnach nie odblokowaliśmy tajnego poziomu, a wiem, że tajny poziom na pewno był, ale trudno. Najwyżej poza odcinkiem to zrobię. W ogóle grzybka nie używam. Nie. Grzybek. No grzybek jest bardzo dobry. Naprawdę. A te wagoniki... Jest jakaś skrzynia, nie było skrzyneczki. Wagoniki zdają obrażenia ogólnie mobom. Dobra, leczonko i lecimy.
W ogóle ominęliśmy coś? Bo tutaj nie ma tajemnic, to mogę wszystko zwiedzić. Okej. Nie ma tu jakiejś skrzyneczki? Chyba nie ma. Au! Co? Wagoniki zadają obrażenia. Trzeba uważać. Jest takie bardzo duże obrażenia. Zadają te wagoniki. Teraz to jakąś fajerwerkę zrobimy. Pal się. No. No i widzicie. O, kusznicy. No i proszę bardzo. Zobaczmy jeszcze sobie na mapę. Nie, tutaj są osadnicy. Ale dobrze, że tylko zaopatrzenia mi nie pozwala. Nie, tak to nie będziemy się bawić. Ciekawe, jaki tutaj będzie boss, bo na tych poziomach na pewno już będzie jakiś boss, bo to aż by było dziwne, jakby nie był. O, trzeba uwalniać tych. No. O, jakiś lepszy kusznik. <laughs> Kusznicy idą. Przywoływacz? Nie. Jaki przywoływacz? Ja nie chcę przywoływacza. Przywoływacz najgorsze, co może być. Przywoływacz tam pewnie będzie. Tak, tutaj będzie przywoływacz. I spawner tutaj mamy. Na przywoływacza jest metoda. Właściwie działa tylko na każdego bossa. Dobra, przywoływacz. Ja tam nie chcę ci przeszkadzać. Kołczan. Dobra, bierzemy grzybka. Rozwalamy tych. Uciekamy. Dobra. Rozwaleni. Bierzemy artefakty. Dobra, zabiłbym cię z łuku, ale niestety nie mogę. Lecimy na przywoływacza. Gdzie ty być, przywoływacz? Dobra, weksy rozwalone. Jeszcze żyjesz? Jak ty to śmiesz robić? Dobra. Cienisty wywar z niego wypadł. Coś słaby ten. Spawnery są mocne. W sumie mogę używać tych płomiennych strzał. Ciekawe, ile będzie tutaj tych przywoływaczy. Ogólnie.
Pal się. Kilof. Dobra, mamy kilof. Weź się pal sobie. O, chodźcie tutaj wszyscy. Wszyscy razem, raz, raz. No, i dwóch nie ma. I możemy lecieć. No bo na tych twardych trzeba po prostu, no, strzelać. Chodźcie. Ten przypływacz, mimo że na wysokim poziomie, to słaby. Z zombiakami tak samo. Co ten zombiak robi? Nie wiem, ale już go nie ma. Sporo tych mobków tutaj. Ty umieraj. Świetnie. Kilof to ja wezmę. Ty się pal. Tych w zbrojce trzeba łukiem rozwalać, bo no, po prostu się nie opłaca inaczej. O, tutaj może być jakaś skrzyneczka? Halo, macie tu jakąś skrzyneczkę, panowie? Nie widzę zbyt. Ty, zombiak, nie uciekaj. Jakby w normalnym Minecrafcie moby od ciebie uciekały, to nie wiem, co to by było. Ale ta kusza zadaje dużo obrażenia. Dlatego to będzie na hita zdjąć można. No ten grzybek robi swoje. Zresztą ogólnie te artefakty są genialne. Mamy TNT, ale jednak fajerwerka jest lepsza od TNT, bo TNT leci gdzie chce właściwie. TNT będzie dobre na spawnery, bo spawnery. Albo też na tych panów. Na tych panów też będzie dobre. O, gdzieś wpadło do dziury. No właśnie. O tym mówię. O, jakaś wilcza zbroja. Ale na razie chyba zostanę przy tym stroju artysty. Wezmę, rozwalę więcej tych panów. Weźcie, gincie. Bierzemy. No co z tobą, zombiak? Jest jakaś skrzyneczka, nie? Jemy i rozwalamy na grzybku. Lecimy. Ja naprawdę jakiś speedrun się z tego zrobił. Ale to jest łatwe. Trzeba było jednak wziąć wyższy poziom trudności, bo to po prostu śmieszne. Jest tu coś jeszcze, jakiś secret? No secreta nie ma, ale skrzyneczka.
Przygarnę. Halo. Nie ma skrzyneczki. No trudno. Na serio speedrun. Kripcio. Grzybek i do kripcio. O. Pal się spawner. No. Płomienny kołczan to jest jedna z lepszych rzeczy. Nie, nie, nie. Wy panowie, wiecie co wam powiem? A tutaj zginiecie. Ale są mocni, dobra. Co? Co za ludzie? Jakieś zwierzątka w sumie mógłbym tutaj ogarnąć. Jakbym wiedział, jak to się... Osadnik, ty zginiesz? Nie zginął. Niedobrze. Unik. I uciekamy. Nie, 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 nie! Panowie, panowie, zostawcie mnie! Dobra, panowie. Ja was wezmę. O nie. Ja ich z łuku wybiję, bo to... Kusza herbowa jeszcze dźwięczy, jak się ją używa, więc jedna z lepszych broni po prostu. Uwolniony 1 na 6. Pal się. Się spalił. A ten nie dostał? Co z tobą? No, wagonik prawie by mnie rozjechał. Ciekawe, czy te wagoniki... Tak, one też chyba moby. Chodź. Człowieku z toporem. Ty umieraj. Ale ci najgorsi są tylko w tych miejscach, gdzie są osadnicy. Co jest tylko tyle? Bo to zdaje, to jest w ogóle zaklęty zaklinacz. Co to ma znaczyć? Pal się. Ty też. Ty, pal się. Dobra, z miecza cię rozwalę. Śmieszni są, że w ogóle. Jeszcze jakiś? Jeszcze tutaj jak ktoś jest. Zamknięty. No i wszystko przeczyszczone. Nie, jeszcze jeden. Gdzie? Strzałka tutaj się ukryła za serduszkiem. Tu siedzi. Okej. Opuść kopalnię. Co tak szybko? Ja nie wierzę, że to już się zaraz skończy. Muchomorek.
Jeden grzybek to nie skomentuję go, ale to jakieś mistrzostwo. A tutaj w ogóle by jakaś skrzyneczka? Nie, ale jest wazon. Szmaragdy zawsze okej. Grzybek, fajerwerka. Bierzemy grzybka i lecimy. Tam jakiś wazonik już widziałem kątem oka, ale rozwalmy najpierw te zombiaczki śmieszne. Grzybek jest dobry. Weźmiemy fajerwerkę. I tutaj mamy jakiegoś zombiaczka. O, kolejny rozwalony. Co ty? Nie, słuchajcie, to jest arena do walki z bossem. Myślałem, że ten level będzie szybki, ale... Co jest? Zaraz padnę. Ja nic nie mówiłem. Nie, wcale nie mówiłem, że zaraz padnę. To była pomyłka. Nie, poprzedni boss był... No był trudny. To, co było teraz, to... To nawet nie był boss, to był mini-boss, okej, ale... No nie no, przywoływacz jest trudniejszy. To było po prostu śmieszne. Poprzedni poziom był szybki. No to chyba nie był poziom wobec tego. No ten jest trudniejszy od tego bossa. Ten życia mi zjechał. Tyle. Nawet nie zginąłem. No Enderman! Enderman jest trudniejszy. Jakby dali dwóch Endermanów, to bym zginął. I to jest koniec poziomu. O, kupiec, no. <laughs> Ale ten poziom był po prostu śmieszny, słuchajcie. To nie. I co to będzie? Kowal, o. A kowal to chyba będzie mógł itemy ulepszać. W sumie mogłem chyba nie wrzucać tego znamia jastrzębia, ale trudno.
Villagers are blowing and ready to forge under the mountain.
Powaleni gracze zero. No właśnie. Otrzymane obrażenia. Pociski mało trafiło. O, 89. I cześcik.
Fajerwerka. No dobra, niech będzie. No to jak mamy tyle czasu, to sobie te ekwipunek poenchantujmy. Zmieńmy fajerwerkę. Starą rozbijmy. Mamy tutaj sporo rzeczy. Kilofy. Mamy kilof 21, no od razu te wszystkie na 12. Rozbijemy. Jakaś kusza i ile i lepsza wersja, więc tą zwykłą rozwalimy. Wędkę też rozwalimy, bo naprawdę ona jest najgorszym artefaktem. Mamy glewię, kilof, wilczą zbroję. Ten kilof jest na wysokim levelu. Ale cykl bólu i ogłuszenie. Niezłe enchanty, powiedziałbym. Ogłuszenie i odpłynenie. Właśnie nie wiem, co jest lepsze. Tutaj coś... Zastrzyk życia. Właśnie stać mnie na ulepszenie jednej rzeczy. Nie wiem, czy lepszy ten kilof? No on ma bardzo dużo większą moc, ale ma bardzo mały obszar. Dobra, nie, moc. Ta moc kilofa jest jednak tak duża, że trzeba to wymienić po prostu. Glewie rozbiję, bo ostrość. Okej. Ale nie, glewi ja nie chcę. Jakby była trująca, to jest unikat, bo nie jest taki unikat glewi, trująca glewia. To bym wziął, ale weźmiemy sobie to. I cykl bólu, grzmot. Nie wiem, może wezmę coś nowego. Bo ten cykl bólu już dużo, ale w sumie... Dobra, weźmiemy cykl bólu i ogłuszenie. Okej. No i to tyle w dzisiejszym bardzo krótkim odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeszcze zobaczymy tego kowala. A, on naprawia itemy. No, ulepsza, tak. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę. Naprawdę się dzisiaj tym bossem zawiodłem. No i co nam się tutaj? Płomienna kuźnia nam się odblokowała. Kaktusowy kanion jeszcze. Dobra, czyli w następnym odcinku może pójdziemy do kaktusowego kanionu. Tak, no, do kaktusowego kanionu. O. A, jeszcze jakaś sekretna misja jest do zrobienia. Dobrze, no i w następnym odcinku pójdziemy do kaktusowego kanionu.